Kolejny odcinek na tym kanale. Dziś sobie gramy w Treasure Smash Simulator. Jeśli wam się gra spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja w tą grę już grałem poza odcinkami, bo podoba mi się ogólnie. Ja już mam drugi świat odblokowany, bo ja nie chcę zagoście, czemu ma 24 tysiące kaski i jest i ma jajko za 200. O, nowy gościu do akceptacji. Dziękuję. Chyba mój widz. Jeżeli chcecie, żebym was dodał do znajomych, jeżeli ktoś chce, to wpadajcie na kanał i wpiszcie w komentarzach swoje niki, to was dodam. Ale mam już drugi świat. Jak widzicie, no dużo to ma HP. Więc już pójdziemy. Mało zostało. 714 to nic. 6000, 6000, żeby otworzyć pierwsze jajo, więc raz sobie to obczaimy i otworzymy, co nie? Jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Drugi raz to mówię, żebyście nie zapomnieli. Pum, pum, pum. Pozdrawiam Tediego za taką kozacką grę. Bo to Tediego gra. I mi się bardzo podoba. Mówię już tak. Może się uda. Może będę miał 30 tysięcy. Jest, mam 30 tysięcy. Teraz, o, to jest ten gościu. Mistrz. On jest lepszy ode mnie. No za chwilkę. Za chwilę. Na razie nie. Sorry. Mam się łaskać. Otwórzmy sobie jedno jajo. Zobaczymy, co mi tu wyleci. Parrot. Mało było procent, no nie. Plus 80. Teraz to my będziemy rozwalać. Minus 130, nie wiesz. Tak dużo. Nie, minus 113. Że to nasze życie odmieni. Ten pet odmienił nasze życie już właśnie.
Pierwsze za ile jest? Młotszy sklep. Pierwsze za 50 tysięcy. No dobra. Ulepszenia. Prędkość gracza, młot mocy. Co my mamy? Młot mocy. Co to dało? Że co więcej będzie dostawać? Chyba tak. Zobaczmy teraz sobie. Na przykład na tym samym. No 118. Coś to dało. A czy było warte 10 tysięcy kryształów? Napiszcie w komentarzach. Dziękuję. Prawie już mamy 200 subów. Więc jeżeli kościół, który przed chwilą mnie zasubskrybował, ogląda to, to bardzo dziękuję, że mi dałeś suba. I jeżeli napiszesz komentarz, to zostawię ci lajka pod tym komentarzem i serduszko. Jakiś miło oczywiście. Ale jak zostawisz niemiły, to i tak ci to dam. Ej widzowie, czy wy to zobaczyliście? No brakuje go 2000 do kolejnego jajka. No ja nie wiem. Tak. Ma być Teddy czy Tedek? Przepraszam za tamto, że mam. O, teraz już to ma 2500, więc troszkę więcej i więcej z tego dostaniemy. Dużo to ma. Oglądajcie oczywiście do samego końca, żeby was takie kontenty fajne nie ominęły. Tutaj sobie wchodzę. Tutaj mam. O, tu jeszcze. Mam 64 tysiące. Stać nas na dwa jaja. Otwieramy. W tym momencie zostawiajcie łapki w górę i suba. Miecz małpy. Jeszcze lepsze. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Kot pirat. A, najsłabsze.
Miecz małpy 200 aż. O, co za dobry pecik. Ile będzie? Minus 333. Nie wierzę. Tak dużo. O Boże. Poprzednia grałem to w ogóle nic nie miałem. Teraz widać, że się opłacało iść do gry. I chyba zostawiliście lajka. Chyba zostawiliście lajka. No. Tu. Dobra. Już grałem tą grę i chciałem nagrać film. Ale zgadnijcie, co się stało, nie włączyłem nagrywania. Włączyłem nagrywanie, ale mi się nie zaliczyło normalnie. Nie zauważyłem i mi się to nie zaliczyło. A mamy 88 tysięcy. Odrobiliśmy to, co straciliśmy. Wiecie? Jeszcze na początku odcinka. Jak to? Na początku odcinka minus 33, a teraz minus 30, 333. Zobaczcie, jaka to różnica, co nie? Duża, co nie? Bardzo. O. Nie no, naprawdę wyspiło mnie tu na początkującym. Wiecie, dobra, idziemy, rozwalę sobie tą skrzynkę. Na hita rozwalę, mówiłem. To nawet mi nie daje po 1000. Ja już na ten świat jestem za dobry. Muszę iść na drugi. Czy naprawdę jestem lepszy od Tediego teraz? To jest Diamond Mine za milion. Uuu, grubo. Dobra, idziemy. Co byśmy mogli teraz zniszczyć? A to zniszczę. Patrz, jak to szybko rozwalamy. 128. To na hita. Nie, na hita jeszcze. Idziemy zrobić ulepszenie.
Mroźny mnożnik szczęścia to sobie weźmy. Prędkość gracza. Sobie wezmę. Więcej kryształów. Wszystko to by było na jedno. I szybszy jestem? Może? To jest tylko dużo. Czemu nie dostajemy, tylko musimy lecieć za tym i zbierać. Tu jest najlepsze. 2500. Jak to szybko idzie. Prawie 200 tysięcy za miliona jeszcze daleko, wiecie? A gdzie to kto gdzieś strzeli się? O nie, o nie, nie! Znowu tu jest. Teleport. To jest taki sam gościu. Wiecie co, chyba kupię jajo sobie. A może nie? Lepsze tak czy nie? Nie wiem. Ja nie wiem, czy kupować, czy się opłaca, czy nie. Wiecie co? Otworzę je. Otworzę je. Dla was, jeżeli zostawicie lajka, to otworzę. Zostawiliście? No mam nadzieję. O Boże, co za gównianerka. Otwieramy. Kot pirat. Czy jedno jeszcze? Pan krab. Ajajaj, słabiutkie peciszki. No, ale coś lepsze, coś się zmieniło. 374 dostajemy teraz. Ale robiliśmy już.
Pirat najlepszy. Zobacz ten gościu. Dobra, idziemy teraz tu. Sobie gość sobie zniszczmy. Dobra, jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapki w górę i subskrypcję. A my się widzimy no, w kolejnym odcinku, co nie? I też zostawcie lajka, żebyście chcieli kolejny odcinek. A ja się widzimy w kolejnym odcinku. Pa, heju!